Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy tutaj z naszą panią dyrektor, dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego w Wałbrzychu. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać z panią dyrektor trochę o jej zawodzie, trochę jak patrzy na nasze szkolnictwo i jak postrzega całą swoją pracę w ciągu swojej długoletniej kariery. A więc może zaczniemy od pytania, co najbardziej satysfakcjonuje panią w pracy dyrektora?
W pracy dyrektora tak się zastanawiałam niejednokrotnie nad tym, co mi sprawia taką przyjemność i zadowolenie. Najprawdopodobniej, tak myślę, dochodzę do wniosku po tylu latach pracy, że przede wszystkim zadowolenie uczniów. Jeżeli uczniowie wychodzą z tej szkoły i są zadowoleni, mają poczucie, powiedzmy sobie, spełnienia ich oczekiwań i jeszcze na dodatek, jak się dostaną na studia, na które by chcieli się dostać, to dla mnie jest to największa satysfakcja.
O, bardzo pięknie, bardzo się cieszymy.
Tak, a czy jest jakiś szczególny moment, czy był jakiś szczególny moment w Pani karierze, który może nam Pani przytoczyć?
Tych momentów to było bardzo dużo, bo to już jest ponad 40-letnia ta kariera zawodowa. Powiedziałabym, że różne były też te momenty. Były momenty pozytywne i były też momenty negatywne, bo wiadomo, w każdej pracy są sytuacje, kiedy jesteśmy zadowoleni i są sytuacje, powiedzmy sobie, gdzie ponosi się porażki i o tym też trzeba mówić, ale jednocześnie trzeba wyciągać z tego wnioski, żeby po prostu zmieniać. Zmieniać to, co do tej pory zawiodło, co nie spełniło oczekiwań. Dla mnie właściwie takim, jak powiedziałam, szczególnym momentem były tak z ostatnich, można powiedzieć, miesięcy, ostatniego czasu, z jesieni tego roku. To było zaproszenie mnie przez Polskie Towarzystwo Historyczne, które obchodziło 50-lecie i gdzie uhonorowano mnie jako nauczyciela historii, wręczając naturalnie dyplom tego towarzystwa, jak i również medal. Dlaczego to było dla mnie takie ważne? Ponieważ w towarzystwie są przeważnie profesorowie wyższych uczelni w Polsce i jednocześnie nauczyciele, którzy mają pewien dorobek w dyscyplinie, którą uprawiają. Więc to uhonorowanie mnie jest dowodem tego, że ten dorobek to nie tylko dydaktyka, ale to wszystko, co tworzyłam właściwie, przedstawiając historię nie tylko Polski, ale dziejów Europy, świata i w tym Polski, jest docenione przez świat nauki, nie tylko przez świat uczniów, ale nauki. I to z tych ostatnich miesięcy było dla mnie takie bardzo ważne, Natomiast wszystkie inne takie momenty, które były, to w ten czas, kiedy uczniowie przychodzą do mnie albo spotykają mnie na ulicy, po iluś tam latach przyznają się do mnie i mówią: dziękujemy pani profesor, że pani nam powiedziała na przykład po raz pierwszy o Katyniu, na przykład, że pani nam po raz pierwszy powiedziała o pakcie Ribbentrop-Mołotow, o jakichś takich wydarzeniach, które zwłaszcza w historii lat 80. i na początku lat 90. były zakazane, nie znajdowały się w podręcznikach szkolnych. Jedynym źródłem wiedzy, mogę powiedzieć, w tamtym okresie czasu to był nauczyciel.
To bardzo wspaniale, bardzo się cieszymy, gratulujemy. I jeszcze wspomniała Pani o zmianach, a więc jaka według Pani powinna być taka zmieniająca się postępowa szkoła? Jak powinna wyglądać?
Żyjemy w bardzo trudnych czasach, muszę powiedzieć uczciwie, bardzo zmieniających się i niesamowitym tempie tych zmian. W historii, a ponieważ jestem <laughs> historykiem, więc przede wszystkim czas był na adopcję zmian. W tej chwili adopcja to są praktycznie dni, tygodnie, miesiące. Człowiek nie ma czasu oswoić się ze zmianami, które idą. Czyli musi być w nurcie. Idzie w nurcie tych zmian, co nie zawsze jest dobre dla młodego człowieka, bo on musi mieć czas na refleksję, musi się zastanowić nad tym, czy zmiana, którą wprowadza świat, jest dla mnie zmianą, czy ja chcę się z tym identyfikować. Więc musi być czas na tą refleksję. Tego nie ma w tej chwili. Natomiast każdy się stara iść w tym nurcie, w tym mainstreamie, jak to się w tej chwili określa, w trendzie, prawda? Dla mnie, uważam, w szkolnictwie takim bardzo ważnym momentem jest oczywiście w tej chwili technologia, którą się wprowadza do szkół. Ta technologia jest z jednej strony ogromną korzyścią i ułatwiającą pracę zarówno nauczycielowi, jak i uczniom, ale z drugiej strony jest ogromnie niebezpieczna dla przede wszystkim uczniów, ale myślę, że też dla nauczycieli, ponieważ sztuczna inteligencja, bo o niej myślę przede wszystkim już w tej chwili, to jest taki program, który no, pozwala młodemu człowiekowi bardzo szybko odpowiedzieć na pytania, które zadaje nauczyciel, bądź stworzenia pracy, którą zadał nauczyciel. Nie ma tego czasu, że bierze pióro, długopis, myśli i dopiero pisze. Wystarczy wklepać, że tak powiem, określone polecenie, jeszcze dookreślić pytaniami i praktycznie powstaje zadanie domowe. W związku z tym sztuczna inteligencja jest to dobrodziejstwo, ale też moim zdaniem źle wykorzystywane, bardzo będzie ograniczało inteligencję młodych ludzi, bo ona nie będzie używana. Sztuczna ją zastąpi.
W związku z tym to jest niebezpieczeństwo, które będzie powodowało, że w bardzo krótkim okresie czasu ta sztuczna inteligencja może stać się niebezpieczna dla nas, czyli umiejętne korzystanie, jak zwykle ze wszystkiego, umiejętne korzystanie.
Jak już jesteśmy przy temacie sztucznej inteligencji, to co sądzi Pani o zadaniach domowych, kiedy ta inteligencja istnieje? Czy mają sens i czy można by było je ewentualnie czymś zastąpić?
No to jest poważny problem. Wszyscy nauczyciele w mojej szkole, rozmawiamy o tym bardzo często, mówią, że nie ma sensu zadawać matematycy, mówią, nie ma sensu zadawać zadań domowych do ćwiczenia, nie ma sensu zadawać wypracowań, mówią poloniści, ponieważ no po prostu robi to sztuczna inteligencja i uczniowie się nie uczą, tylko właściwie korzystają, użytkują z tego programu. Natomiast wydaje mi się, że dobrze by było tak kształcić młodego człowieka, żeby on korzystał z tej sztucznej inteligencji, ale nie pozbawiał się swojej inteligencji, swojej wiedzy. To jest bardzo ważne, ponieważ w momencie, kiedy się sami pozbawiamy, to my się stajemy praktycznie robotami, a nie ta sztuczna inteligencja. To my się zniewalamy swój umysł, ponieważ poddajemy się bezpośrednio procesowi, który za nas tworzy.
No właśnie, jeśli jesteśmy też przy temacie wyzwań, jeśli chodzi o nauczycieli, jakie jeszcze Pani widzi przed nimi wyzwania, może problemy w nauczaniu w dzisiejszych czasach?
To nie tylko dydaktyka. Dzisiejsze czasy to też czasy bardzo trudne dla młodego człowieka, ale i także dla nauczycieli. Powiedziałabym, że ja będąc tyle lat w zawodzie i mając do czynienia z tyloma pokoleniami właściwie mogę powiedzieć, to widzę ogromne zmiany. Widzę ogromne zmiany w zachowaniu, w systemie wartościowania. Młode teraz pokolenie, praktycznie, które przychodzi do szkoły, jest pokoleniem nastawionym w większości, ja nie powiem, że wszyscy, ale w większości takim roszczeniowym wobec szkoły i wobec nauczycieli. Czyli na takiej zasadzie, że ja oczekuję, że dostanę to i to, osiągnę to i to i twoim zadaniem, nauczycielu, jest to zrobić. Ale nauczyciel może pomóc, może ukierunkować, ale nauczyć musisz się sam. Nie zastąpisz. Tutaj na maturze nauczyciel nie stanie koło ciebie i nie napisze twojego zadania. Ty musisz to sam rozwiązać. Więc to są problemy takie, bym powiedziała, które często zauważam. Nie powiem, że u wszystkich, nie, ale są takie osoby, ja na razie gremialnie nie widzę problemu, ale zdarzają się jednostki, które w ten sposób próbują właśnie podchodzić do procesu nauczania i oczekiwań od nauczycieli. A nauczyciel to taki zawód, bo w tym zawodzie kto jest?
Ja mówię o swoich nauczycielach bardzo charakterystycznie, że to są u mnie tak intelektualiści, są też artyści, nauczyciele i są, powiem uczciwie, rzemieślnicy. Ale myśląc w kategoriach średniowiecznych rzemieślników, bo w średniowieczu rzemieślnik to też był artysta. Czyli praktycznie każdy z nich jest też praktycznie, można powiedzieć, w pewnym stopniu artystą, mniejszym lub większym. Tych wielkich to widzimy na scenie, prawda, w pracowni plastycznej, widzimy też w różnych miejscach szkoły, gdzie oni tworzą bezpośrednio. A ten nauczyciel w rozumieniu średniowiecznego rzemieślnika, artysty jest najczęściej w klasie, jest z uczniami, próbuje tłumaczyć, wyjaśniać, daje siebie. Daje siebie i to są ludzie, którzy moim zdaniem właściwie chcą dawać siebie, mają w sobie bardzo dużo empatii i starają się pomóc młodemu człowiekowi teraz, bo teraz jest to trudny czas dla was. Wy jesteście przebodźcowani zewsząd, bombardowani różnymi, że tak powiem, informacjami. Nie wiecie w wielu wypadkach, czy te informacje, do których sięgacie, są z właściwych źródeł, czy te źródła są wiarygodne, czy nie jesteście poddawani procesowi manipulacji, dezinformacji. Tutaj rola nauczyciela jest ogromna. To jest właśnie ten nauczyciel, który siedzi w ten czas z wami i pokazuje, to źródło jest fatalne, nie korzystaj z niego, bo nie pokazuje wiarygodnych danych. To dobre, korzystaj. I cała rola polega na tym, żebyście umieli z tych źródeł korzystać. Żebyście umieli. W latach 80. i na początku lat 90. nie było jeszcze takiej ilości dostępu do źródeł, jak jest teraz. W związku z tym łatwiej było z jednej strony nauczycielowi. Teraz jest bardzo trudno, ponieważ młodzi ludzie nie zawsze chcą przyjmować uwagi, które się do nich mówi. Uważają, są w takim okresie, jak ja to mówię o was myśląc, burzy i naporu. Buzują hormony <laughs> oczywiście i w związku z tym indywidualność własną próbują uczniowie demonstrować w różny sposób. Poprzez fryzurę, poprzez ubiór, ale i także wiedzę, która im się wydaje, że jest wyjątkowa, najlepsza i najlepiej wszystko wiedzą i rozumieją. I wchodzą, że tak powiem, w spory i nie próbują, że tak powiem, rozmawiać. Próbują właściwie narzucić albo określić, że się nie zgadzam i nie podejmuję rozmowy. A rozmowa jest jedyną drogą właściwie, kiedy jeden i drugi, jedna i druga osoba mogą właściwie problem rozwiązać, mogą się wzajemnie też od siebie uczyć. Ja się wiele rzeczy też uczę od młodego pokolenia. Naprawdę, kiedy rozmawiam i kiedy oni mi pokazują na przykład jakieś programy technologiczne, bo ja Jestem tylko użytkownikiem tych programów, no i w związku z tym ja nie potrafię obsługiwać wszystkich. Najczęściej proszę swoich nauczycieli informatyków, żeby mnie zapoznawali z nimi. Właśnie młode pokolenie, czyli uczniów, proszę mi pokażcie, jak to się robi, żebym mogła z tego skorzystać. Nauczyciel to jest zawód, który nie tylko naucza, musi się uczyć całe życie, żeby móc z wami rozmawiać, żeby was uczyć.
Bardzo piękna wypowiedź.
Dziękuję.
W takim razie, jak według Pani powinna wyglądać współczesna szkoła?
Oj, ja się trochę martwię o tą współczesną szkołę, bo dlatego, że do tego zawodu już w tej chwili ludzie się nie garną. Ci, którzy mogliby właśnie być fajnymi, światłymi nauczycielami dla młodego pokolenia, zazwyczaj nie trafiają do szkół. Powód jest bardzo prosty, prozaiczny, bardzo niskie zarobki. Ale to bez względu na to, jaki jest ustrój państwa, jaka władza sprawuje w danym państwie i w danym okresie właściwie władzę, tak samo traktują nauczycieli, muszę powiedzieć. A ponieważ ja te ustrojowe modele przeżyłam na sobie, kilka tych modeli ustrojowych, więc mogę powiedzieć, że praktycznie doświadczyłam tego, iż zawód nauczyciela jest niedoceniany. Więc ci, którzy najlepsi, nauczycielami powinni być najlepsi, bo tak jak powiedzmy sobie Sokrates, nie wiem, czy kojarzycie, co to za postać historyczna, ale jakże niezwykle ważna i mądra. On nauczał poprzez rozmowę. On wychodził z założenia, że rozmowa polegać ma na tym, że się wydobywa też wiedzę od rozmówcy. To wydobywanie, prawda, to nawet niektórzy filozofowie później nazywali porodem, położnictwem, prawda, że Sokrates w ten sposób próbował właściwie rozmawiać z ludźmi, żeby im uświadamiać wiedzę, którą mają uśpioną albo której nie mają. No i jak myślicie, kto się na niego najbardziej obrażał? Politycy.
No właśnie, jeśli o polityce mowa, to często słyszymy głosy, że młodzi ludzie w wieku na przykład 16 lat chcieliby pójść głosować, lecz niestety nie mają jeszcze prawa wyborczego. Co sądzi Pani na przykład o przesunięciu tego wieku wyborczego właśnie do 16 roku życia?
Jak patrzę, muszę powiedzieć, że jak patrzę na społeczeństwo polskie, to mam wrażenie, że wiek tu nie ma znaczenia. Czy ma się 70, 60 lat, czy 16. Najważniejsze jest to, żeby mieć wiedzę. Jeżeli ma się wiedzę i nie ulega się manipulacji, nie ulega się propagandzie, ale żeby mieć świadomość tego, trzeba tę wiedzę najpierw mieć.
To w ten czas każdy jest w stanie dokonać wyboru, że tak powiem, według własnego sumienia i własnej wiedzy. Pozostali idą głosować na zasadzie automatu, bo w jakiś sposób coś się komuś podobało, bądź tradycja, że tak powiem, w rodzinie przekazywana z pokolenia na pokolenie powoduje, że głosujemy na tę, a nie inną osobę. Dlatego też wiek, podkreślam jeszcze raz, 70 czy 16 lat nie ma znaczenia. Wiedza. Jeżeli szesnastolatek pójdzie do wyborów świadomy, mając wiedzę, znając program osoby, która startuje i umie to wyważyć i zastanowić się nad tym, prawda, co dla niego i jego pokolenia jest ważne, czy ma w ogóle system wartości. Zwróćcie uwagę, jak polityka odjechała od moralności. W tej chwili praktycznie politycy nie znają tego pojęcia. To jest właściwie skansen. A bez moralności nie można budować wizji świata. Musi być. To jest system wartości, w oparciu o które będziemy funkcjonować, żyć, tworzyć. I to jest moim zdaniem bardzo trudne, ale wydaje mi się, że jak młody człowiek zechciałby poznać, zechciałby wiedzieć, tylko to nie widzę przeszkód. I patrzę też na to jako historyk. W XIX wieku proszę sobie wyobrazić, że kiedy nie wszyscy umieli czytać i pisać, ale na przykład w Rzeczpospolitej Krakowskiej, wiecie, to był taki niewielki obszar geograficznie, który był quasi-wolny, byśmy powiedzieli, to tam konstytucja wymagała od wyborców znajomości czytania i pisania. To był warunek. Proszę zwrócić uwagę, czy czegoś się wymaga od naszych kandydatów na posłów, senatorów. Wymaga się czegoś? A ja bym wprowadziła prosty egzamin. Konstytucja. Czy oni znają konstytucję w ogóle? Bo przecież wokół tego prawa najważniejszego później budowane są następnie kolejne akty prawne. Więc z jednej strony brak rzetelnej wiedzy, z drugiej strony moralność, która powinna powrócić do polityki, powinna, mogłaby tworzyć właściwie i mieć ogromny wpływ na społeczeństwo, gdyby tak było.
Wrócimy teraz trochę do tematu edukacji.
Bardzo proszę. <laughs>
Czy, a jeśli tak, to dlaczego Szacunek i akceptacja dla indywidualności są według Pani ważne dla naszej edukacji.
Znaczy bardzo ważne jest to, bo każdy z nas chce być zauważalny. Każdy chce być też akceptowany. No, nie ma innej możliwości. Jest duży problem w tej chwili z tą akceptacją i tolerancją wzajemną. Widzimy to na korytarzach szkoły i także generalnie w społeczeństwie. Właściwie zamykacie się młodzi ludzie bardzo często właśnie w tych smartfonach, bądź oczywiście uciekacie od takiego bezpośredniego face to face kontaktu, raczej w ekranie pozostajecie i to wam wystarcza. To nie jest dobre. W ten sposób się nie buduje wspólnoty. Jeżeli ją budujecie, to ona jest wirtualna, jest nierealna. A w momencie, kiedy siedzisz z człowiekiem twarzą w twarz, rozmawiasz, to również poznajesz też mowę jego ciała. Możesz więcej się o nim dowiedzieć. A indywidualność każdy z nas chce w jakiś sposób podkreślić. Jeden chce tak wyraziście, i co widzimy nieraz na korytarzach szkoły, prawda? Drugi wcale niekoniecznie wyraziście, ale powiedzmy sobie jakąś postawą, zachowaniem chce być zauważalny, bo każdy chce być. No, jesteśmy ludźmi, żyjemy w wspólnocie. Chcielibyśmy żyć raczej w wspólnocie, bym tak powiedziała, nie zawsze się to udaje w dzisiejszych czasach. Dlatego też w naszej szkole, jak zauważyłyście, mnie nie przeszkadza praktycznie kolor włosów, fryzury, dredy i inne formy. Nie przeszkadza mi też ten ubiór kolorowy, ale jest pewna granica. Są w każdej społeczności, czy szkolnej, czy zawodowej, różnych dyscyplin, pewne normy. Normy, które, bo musimy mieć te normy. Normy nie tylko reguluje prawo stanowione, ale te normy, które tworzy się w danej wspólnocie. Jeżeli wspólnota określa, że powiedzmy sobie do szkoły raczej nie powinno się chodzić z pępkiem na wierzchu, no to się nie powinno chodzić. Ale wszelkie inne pozostałe, powiedzmy sobie odróżniające się jeden od drugiego stroje, nie przeszkadzają. Bo jednak powiedzmy sobie, pójdziecie w świat, będziecie pracować w różnych instytucjach i tam też będą obowiązywały nawet dress cody.
Absolutnie. I właśnie jeśli o naszych uczniach mowa, i myślę, że całkowicie też o młodych ludziach, czy tak na koniec może miałaby Pani jakieś rady dla młodych ludzi, jak postępować, czym się kierować?
Czym się kierować? Przede wszystkim szacunkiem do drugiego człowieka. Nie można drugiego człowieka bez względu na to, jak on wygląda, co on mówi, nie można go ranić, bo każdy z nas ma swoją godność. I z tego tytułu, że jest inaczej, czy jest inny, inaczej wyglądający, jest inny, nie można go deprecjonować. Więc przede wszystkim właśnie druga, kolejna cecha ważna, otwartość na drugiego człowieka. Umieć starać się rozmawiać z nim, poznawać się nawzajem, nie przez ekrany tych właśnie komórek, ale rozmową face to face, twarzą w twarz. To jest bardzo ważne. Druga sprawa, no wartości już te takie ponad, powiedziałabym, prywatne, to również oczywiście wartości uniwersalne. Szanowanie prawa do wolności drugiego człowieka. Tylko ta wolność ma też swoje granice i nie można jej przekraczać, raniąc drugiego człowieka. Ta wolność jest ograniczona wolnością drugiego człowieka. Więc to dla mnie, no to byśmy mogły wiele rozmawiać na temat właśnie tych wartości i wolności, ale wydaje mi się, że te takie, które w tej chwili mi przychodzą do głowy jako pierwsze, no to te wymieniam właśnie w szczególności.
Super, bardzo, bardzo pięknie. Myślę, że weźmiemy sobie też te rady do serca i dużo młodych ludzi również. Bardzo dziękujemy za przemiłą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Dorotko, dziękuję Klaro, no i oczywiście dziękuję całej klasie, która tutaj była z nami.
Jesteśmy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.